Nazywam się Janusz Komenda, jestem byłem pracownikiem IKEA, zwolnionym za wpis umieszczony na wewnętrznym forum IKEA odnoszącym się do Dnia Solidarności z osobami LGBT. Wkrótce, w tym samym dniu, w którym dowiedziałem się o swoim zwolnieniu, skierowałem do OrdoIuris maila, w którym poinformowałem o tym, co mnie spotkało. O Instytucie OrdoIuris wiedziałem już wcześniej. Nawet w momencie zwolnienia jeden z moich kolegów też sugerował mi o to, żebym się z Instytutem skontaktował, więc już wtedy, w tej chwili to już mija 4 lata, Instytut OrdoIuris był bardzo znany. Nie zawiodłem się i szybko dostałem zaproszenie na rozmowę do Warszawy. Spotkałem się z prawnikami Instytutu. Wkrótce rozpoczęła się moja sprawa i mogłem od tej pory mogę liczyć na pomoc prawną. Te sprawy już powoli zmierzają do końca, ale mogę z satysfakcją powiedzieć, że dzięki Instytutowi, prawnikom Instytutu oraz darczyńcom, którzy wspomagają Instytut i dzięki którym ten Instytut trwa i może między innymi mnie pomagać, wszystko zmierza, mam nadzieję, do dobrego końca. Jako osoba, która uzyskała ogromną pomoc od Instytutu OrdoIuris, jestem bardzo wdzięczny pracownikom, panu mecenasowi Maciejowi Kryczce, który się bezpośrednio moją sprawą zajmuje, panu mecenasowi Jerzemu Kwaśniewskiemu oczywiście, który czuwa nad całą działalnością Instytutu.